Jeśli chodzi o Ferdydurkę, która jest na liście lektur ogwiazdkowanych lekturą ostatnią w tym wypadku, to możecie czytać całość bądź fragmenty. Ja lubię czytać z młodzieżą Ferdydurkę pod kątem trzech środowisk, w których przebywa główny bohater, czyli nasz Józio. Ale Ferdydurkę, proszę Państwa, to przykład tak zwanej powieści awangardowej. A zatem nic, co znacie z powieści realistycznej, nie będzie tam miało odzwierciedlenia takiego jeden do jednego, tylko będzie takim krzywym zwierciadłem. Bohater staje się antybohaterem, absurd goni absurd, także język jest przykładem groteski. Wszystko dzieje się w sposób nonsensowny i absurdalny, a nawet taki prześmiewczy. Ale to w zasadzie jest istota groteski, proszę Państwa, że z jednej strony nas to bawi, jest przerysowane, jest w takim, powiedziałabym, nastroju karnawału opisane, a jednak mimo wszystko nie zabraknie takiej poważniejszej refleksji. Sam tytuł Ferdydurke nie znaczy w zasadzie nic. Oczywiście próbowano się domyślać, skąd Gombrowicz zaczerpał ten pomysł. Niemniej jednak ostatecznie nie ustalono, do czego się odnosi ta nazwa. I to jest taka gra Gombrowicza z czytelnikiem. Zresztą pięknie zakończona jest ta powieść, że kto czytał, ten trąba, tak? I no to jest, tak jak powiedziałam, taka gra z czytelnikiem. Ale dla mnie powieść Gombrowicza jest śmiertelnie poważna. Może dlatego, że kiedy się czyta te groteskowe fragmenty, w których mamy zarówno przerażające i z drugiej strony śmieszne ciało pedagogiczne, albo absurdalne sytuacje na stacji u młodziaków czy w dworze państwa Hurleckich, to oczywiście są tam takie chwile, w których budzi się nasz śmiech z absurdu, płynący z absurdu tej sytuacji. Na przykład ze śmiesznej sceny awantury pomiędzy państwem młodziakami a uczestnikami tej nocnej schadzki w pokoju Zuty. To jest zabawne. Ale z drugiej strony, proszę Państwa, Gombrowicz nas przestrzega przed zjawiskiem formy. I ta forma, proszę Państwa, w życiu człowieka jest czymś, czego uniknąć się nie da, chociaż nasz bohater, czyli Józio, próbuje. Powieść zaczyna się już od samego początku w sposób nonsensowny, bo 30-letni mężczyzna, który napisał pierwszą powieść, po spotkaniu z profesorem gimnazjalnym Pimko, zostaje przez niego z powrotem sprowadzony do gimnazjum, do klasy pełnej 17-letnich mężczyzn. To się dzieje oczywiście przed wojną, więc proszę się nie dziwić, że jest to jeszcze gimnazjum koedukacyjne.
W każdym razie obserwuje tam zjawiska szkolne, obserwuje skostniałe lekcje, w których nauczyciele za wszelką cenę starają się wtłoczyć uczniom do głowy schematy i nie pozwalać na faktyczne myślenie, w których to sami uczniowie starają się upozorować własną dorosłość, co jeszcze bardziej czyni ich dziecinnymi. I po raz pierwszy mówimy tutaj o tej formie określanej mianem pupa, symbolicznie odnosząca się oczywiście część ciała do udziecinniania, infantylizowania tych relacji z ludźmi. I to upupianie młodego człowieka, ale nie tylko samego Józia, jest wręcz nagminne, kiedy stara się mu wytłumaczyć, że myśli w sposób, który wymaga korekcji, bo nie jest to wystarczająco dojrzały sposób myślenia. Profesor Pimko, pragnąc upupić naszego Józia jeszcze mocniej, decyduje się go zaprowadzić na stację do supernowoczesnych państwa młodziaków. Oni wręcz podkreślają tę swoją nowoczesność przy obiedzie rodzinnym, pozwalając córce, nastoletniej pensjonarce na prowadzenie życia co najmniej skandalicznego. Wręcz cieszą się na myśl o tym, że ta nastolatka mogłaby zajść w nieplanowaną, nieślubną ciążę, co najpewniej skończyłoby się towarzyskim skandalem, ale dla nich byłoby znakomitym świadectwem postępowości w myśleniu. Józio jednak bardzo szybko obnaża hipokryzję państwa młodziaków. Najpierw babrając się w kompocie, później prosząc żebraka, aby stał pod płotem, trzymając w zębach różę. To jest tak groteskowa scena, która ma generalnie wzbudzić konieczność jakby upuszczenia gardy i złamania formy Zuty. No i ostatecznie wpada na dosyć szatański pomysł, pozorując listy od wielbicieli Zuty i do tych wielbicieli pozorując jej wiadomości, zapraszając na spotkanie, na schadzkę nocną zarówno nastolatka, czyli Kopyrdę, jak i podstarzałego profesora Pimko, który potajemnie podkochuje się w nastolatce. I oczywiście Józio wywołuje gigantyczną awanturę, bo o ile okazuje się, że rodzice są w stanie tolerować jeszcze obecność po nocach w pokoju dziewczynki nastolatka, o tyle już nie mieści im się w głowie, że mogłaby ona mieć romans z profesorem Pimko. No i tutaj, proszę Państwa, forma państwa młodziaków zostaje wręcz katastrofalnie złamana, bo dochodzi do wielkiej kupy, czyli awantury z bijatyką i nagle się okazuje, że tak tolerancyjni i postępowi oni nie są. Józiowi udaje się zbiec z tej stacji i wraz z Miętusem, szkolnym kolegą, ucieka na wieś, a w drodze ratuje ich z opresji ciotka Józia, pani Hurlecka. Opresja jest szczególna. Wiejscy chłopi zaczynają na nich szczekać i warczeć i być może bohaterowie padliby ofiarami pogryzienia, gdyby nie interwencja ciotki. Ale dwór państwa Hurleckich też jest skostniały. Oni są z kolei przywiązani do gęby, do zachowania wszelkich pozorów swojego wielkopaństwa, nawet wiedząc, że służba plotkuje o nich po kątach i się z nich podśmiewa.
Tę formę łamie na początku Miętus, który chce się za wszelką cenę zbratać z parobkiem Walkiem i nawet próba przywrócenia hierarchii przez państwa Hurleckich, zwłaszcza przez wuja Konstantego, a między innymi polegająca na biciu Walka w obecności innych służących, nie kończy się spodziewanym sukcesem, tylko kolejną kupą, czyli wielką awanturą, kiedy to chłopi napadają na dwór, a sam Józio po raz kolejny ucieka, ale już tym razem w towarzystwie Zosi, takiej panienki, prawda, już też po trzydziestce, z domu państwa Hurleckich, swojej dalekiej krewnej i jednocześnie dziewczyny, która się w nim zakochuje i jest przekonana, że on ją również porywa z miłości. I tak nasz Józio kończy w kolejnej formie, w formie człowieka zakochanego, chociaż wcale tego nie chce. Mamy więc w powieści, proszę Państwa, trzy takie symbole tej formy, czyli pupę, łydkę i gębę, i do każdego z tych elementów części ciała przypisana jest odpowiednia symbolika. Pupa świadczy o infantylizacji, o odmawianiu komuś prawa do dorosłości. Łydka z kolei symbolizuje fascynację tym, co biologiczne, erotyczne, nowoczesne. A gęba, no to na przykład tak jak w zwrocie przyprawiać komuś gębę, czyli traktować człowieka w taki sposób, jaki sobie wyobrażamy na jego temat, a więc jeżeli myślimy o kimś, że jest taki, jaki jest, to taką gębę mu narzucamy i tak się do niego odnosimy. To wszystko to przejawy formy, pewnych konwencji społecznych, takich kształtów, które wtłacza nas społeczeństwo wbrew naszej woli. I chociaż się temu sprzeciwiamy, to nic na to poradzić nie możemy, bowiem ta forma jest jedyną znaną społeczeństwu, jedynym sposobem komunikacji i inaczej nigdy się tym nie porozumiemy inaczej, co jest z jednej strony rozpaczliwe, a z drugiej strony niestety jest taką konieczną konstatacją naszego bohatera. Ale Gombrowicz także i w życiu uciekał przed formą, nie chciał dać się sklasyfikować, bo ludzie mają taką potrzebę, moi drodzy, żeby wszystkich dookoła klasyfikować, wkładać każdego do odpowiedniej szuflady, przypinać etykietkę, przez co zobaczcie, jak bardzo nawzajem się wszyscy krzywdzimy. I myślę, że jest to pod tym względem powieść bardzo aktualna, którą znać należy.